Czyli wiele możliwości. No właśnie, bo tutaj Pan już wspomniał o jednym z elementów, o którym chcemy zapytać Państwa na koniec. Mianowicie my trochę nie wierzymy, że Państwo poddali te wydania papierowe i te swoje gazety i w zasadzie będą już tylko redagować jako dodatki do portali internetowych. No, jednak mamy wrażenie, że coś się dzieje. Te gazety papierowe jednak były bardziej atrakcyjnym produktem. Właśnie o to chcielibyśmy zapytać, co jednak robią Państwo nie od strony internetowej, nie od strony takiej technicznej przy redagowaniu swoich tytułów. No i właśnie pierwszym z wątków, który chcieliśmy poruszyć, jest obecność tych znanych dziennikarzy i znanych celebrytów i te wszystkie zmiany, przetasowania w zespołach dziennikarskich. Jeżeli mogę prosić o odpowiedź pana Piotra Gabryela.
No tak, oczywiście ma pan rację, zdemaskował mnie pan. Robimy wszystko. Robimy wszystko, żeby jak najlepiej się sprzedało nasze wydanie papierowe, ale też, żeby jak najwięcej sprzedać reklam w wydaniu elektronicznym. Więc w ogóle generalnie robimy wszystko, żeby wszystko w ramach tego, co uważamy za możliwe do zrobienia, bo redagując gazetę, o której uważa się, że jest gazetą poważną, nie sięga się po chwyty charakterystyczne tabloidom na przykład. Więc staramy się robić wszystko w tych ramach. Staramy się bez wątpienia być pierwsi, jak się gdzieś coś dzieje i mieć tego newsa jako pierwsi, którym możemy się z naszymi czytelnikami podzielić. Staramy się być z jak najlepszym komentarzem jak najszybciej. Staramy się mieć jak najlepszych komentatorów. Staramy się, aby na naszych łamach toczyły się najciekawsze debaty i zapraszamy ludzi, nie wiem, jeśli trzymacie tego podziału, o którym Pan mówił, od prawa do lewa, żeby rzeczywiście w tych debatach iskrzyło, żeby tam o coś naprawdę chodziło. Staramy się wreszcie, to oczywiście robią głównie nasze działy marketingu, przy pomocy tych gadżetów, które w tej chwili są jednak głównie sprzedawane już, a nie dodawane do gazet, uatrakcyjniać nasz produkt. I tu też zwróciłbym Państwa uwagę na to, że w zależności od tego, jaka to jest gazeta, ten rodzaj dodatku jest inny, czyli każda z gazet z tym swoim działem marketingu stara się, aby, jeśli uważamy się za gazetę poważną, aby ten nasz dodatek nie był dodatkiem z muzyką biesiadną, przy całym szacunku dla odbiorców muzyki biesiadnej. No i wreszcie mówił Pan o celebrytach, no to właśnie są ci komentatorzy, to są ludzie, którzy w sposób interesujący, ale zgodny z sposobem patrzenia na świat danej redakcji, nazwijmy to w taki sposób, no, starają się zainteresować swoimi komentarzami i starają się przyciągnąć do przyciągnąć do łamów naszej gazety. Chcemy oczywiście jej jak najwięcej sprzedać. Chcemy, żeby, ale też bardzo nam zależy na tym, żebyśmy mieli bardzo lojalnego i wartościowego czytelnika, wartościowego na przykład dla reklamodawców. No i to chyba wszystko tak naprawdę, czyli wszystko, czyli wszystko.
Czy możemy prosić o ustosunkowanie się?